Abraham i Sara wiedli ustabilizowane życie. Dobre, spokojne, dosyć majętni byli to ludzie. Ta majętność wtedy była mierzona, akurat w ich przypadku, ilością trzód, pól, niewolników, niewolnic. Oddawali chwałę Bogu. Było tylko pewne ale. Zawsze, siostry i bracia, jest jakieś ale. I kiedy teraz spotykamy się, zachowując tą bezpieczną odległość, albo dzwonimy do siebie, czy widzimy się na ekranach, to tak powtarzamy jak refren, ale się porobiło. Można powiedzieć, że Abraham mógł powtórzyć bardzo podobnie. I on będzie naszym dzisiejszym bohaterem. W naszych rekolekcyjnych spotkaniach będziemy zajmować się ludźmi, którym się coś porobiło, ale którzy dzięki wierze potrafili zrozumieć, że Pan Bóg nigdy nie likwiduje złych sytuacji. Pan Bóg tylko ludziom, którzy Mu ufają, potrafi dać taką siłę, wzmocnić ich wiarę, żeby jeszcze mocniej wierzyli, że z tej sytuacji Pan Bóg ich wyzwoli. Abraham słyszy, znamy ten obraz bardzo dobrze. Wstań, idź do ziemi, którą ci wskażę. Jak refren znowu powtarza się w życiu Abrama, takie wyrażenie lech, lecha. Idź dla siebie, dla własnej korzyści, dla własnego dobra. To ten znany obraz, kiedy Abraham patrzy na niebo pełne gwiazd i Pan Bóg mówi: idź do ziemi, którą ci wskażę, wyjdź ze swej ziemi, dam ci takie potomstwo jak gwiazdy.
To ale, o którym na, po, na początku mówiłem, to potomstwo. Abram i Sara nie mają dzieci. Zawsze to był pewien krzyżyk, a już w tamtych czasach to był taki trochę znak jakby winy, którą ktoś albo potomkowie, przodkowie raczej spuścili na tego człowieka, że nie ma dzieci. Rzeczywiście Abraham wyrusza. To zmiana jego imienia z Abram na Abraham, to dodane H, to nawiązanie do imienia Bożego Jahwe. Skoro mi uwierzyłeś, mówi Bóg, to masz imię, które ci będzie przypominało, że ty jesteś mój. Rzeczywiście Abraham wyrusza i dochodzą do takiej ziemi Neger. Do ziemi, która jest piękna, ale wiadomo, obok tego, co jest piękne, są jeszcze piękniejsze i gorsze ziemie. Abrahamowi towarzyszy bratanek Lot. I dochodzi do pewnego sporu między pasterzami, którzy są niewolnikami Lota, a pasterzami niewolnikami Abrahama o pola. No bo wiadomo, każdy chciał na lepsze. I mamy tutaj pierwszą cechę Abrahama, która dzisiaj nam ma towarzyszyć, piękne człowieczeństwo. Abraham jest starszy, jest już bardzo starym człowiekiem. I mówi do Lota: jesteśmy na górze, wybieraj, które chcesz pola. I Lot popatrzył, pewnie się trochę zdziwił i pomyślał sobie tak, no wiadomo, wziął te lepsze. I Abraham mówi: pewnie, proszę, idź tam ze swoimi trzodami, ze swoimi pasterzami. Wszyscy się bardzo zdziwili.
Nie wiadomo, czy Abraham liczył na grzeczność swojego bratanka, który powie: stryju, jesteś starszy, należą ci się te lepsze, to ja się usunę. Nie. Powiedział: proszę. Ktoś powie gest, ktoś powie jakaś duma, ale przede wszystkim, siostry i bracia, piękne człowieczeństwo. I ta scena tego wyboru kończy się spotkaniem, znowu spotkaniem Abrahama z Bogiem. Oni tak się spotykali. I Pan Bóg mówi: ponieważ, Abrahamie, tak się zachowałeś, to spójrz przed siebie, spójrz w prawo, w lewo, to wszystko będzie kiedyś Twoje, a ja Ci będę błogosławił. Siostry i bracia, w tych dniach okazujemy się albo ludźmi pięknymi, albo ludźmi, którzy nieraz trochę się mogą zawstydzić, może wieczorem, może w chwili refleksji, że tak się zachowali, jak się zachowali. Ale Abraham uczy nas takiej postawy: proszę, zrobię to dla ciebie. Przepuszczę cię w kolejce. Może ty dzisiaj idź do kościoła, to te pięć osób, a ja zostanę i będę oglądać. Ostatnio ja byłem. To może chwila adoracji tak osobiście, to może przypomnienie dziecku o rekolekcjach, które dzisiaj były, też w internecie można je odtworzyć. Nie możemy bowiem mówić o wielkich słowach, o wielkich świętych, kiedy nasze człowieczeństwo tak bywa wystawiane na próbę i niestety z tego człowieczeństwa nie zdajemy egzaminu. Abraham ma żonę. Dlaczego o niej? Bo Pan Bóg, kiedy stworzył mężczyznę i kobietę, powiedział: bądźcie płodni, rozmnażajcie się.
Stwarzam was na swój obraz i podobieństwo. I skoro mówimy o Abrahamie, to mówimy o żonie, która też usłyszała od męża, że ma iść, i ona wstaje i idzie za nim. Nie zostawia go i nie mówi, coś się staremu pokręciło w główce. Jest żoną, jest mądrą, kochającą kobietą. I ona też uczy się wiary od Abrahama i Abraham uczy się od niej wiary i ona też otrzymuje inne imię, tak delikatnie zmienione. Była Sara, a potem była Sarach. Czytało się Saraj. Też na pamiątkę tego, że uwierzyła Panu Bogu. Sara słyszy od Abrahama, że będą mieć dzieci. Uśmiecha się troszkę. W ogóle imię Sara to znaczy uśmiech. Miała pewien taką w sobie postawę dystansu. I kiedy ta obietnica oddalała się i kiedy kilka lat czekali do narodzenia dziecka, to przychodzą posłańcy od Boga. I pod dębami Mamre podsłuchuje rozmowę Abrahama z tymi wysłańcami, którzy mówią: za rok będziesz miał syna. Ona ma tego syna. Na początku jeszcze jej wiara była wystawiona na próbę i powiedziała Abrahamowi: to weź swoją, naszą niewolnicę Hagar i niech ona będzie z tobą, a dziecko, które się zrodzi, będzie naszym synem. Tak Hagar rodzi Izmaela. Ale Hagar zachowuje się potem bardzo niegrzecznie. Oddaje niby syna Abrahamowi, ale wobec Sary jest taką nieposłuszną niewolnicą. Sara to przeżywa. Ale po roku rodzi się Izaak. I można powiedzieć, że Sara jest matką Izaaka, uczy go wiary.
Ale też z racji wieku można powiedzieć, że Sara jest babcią Izaaka. Przynajmniej tak wygląda przy tym synu, jakby była babcią. I chcemy dzisiaj, siostry i bracia, podziękować za wasze małżeństwa, za wasze rodziny, także te, które się łączą z nami, które tutaj przed mszą świętą modliły się na różańcu, na nowennie, które niemal codziennie przy takim specjalnie nieraz zbudowanym ołtarzyku, gdzie jest obrazek, świeczka i, <laughs> i laptop albo komórka, gromadzą się i modlą się z nami. To wy jesteście naszymi nauczycielami. To wy jesteście bohaterami też tego czasu. Kiedy w rodzinie przekazujecie tą wiarę, kiedy matki mówią do dziecka, pewnie ważna jest ta i ta lekcja zdalnie prowadzona przez nauczycieli, ale zobacz, pooglądajmy, posłuchajmy, są rekolekcje, włącz film dla ciebie przygotowany. Oddajemy dzisiaj hołd babciom, które są matkami tej parafii, matkami Kościoła, które budowały ten Kościół, które tu się modliły przez prawie czterdzieści lat istnienia tego Kościoła. Wcześniej modliły się w innych parafiach, kiedy tam należały, a teraz siedzą, modlą się i płaczą, i tęsknią. Jesteście naszymi matkami. Jesteście na wzór Matki Nieustającej Pomocy, modląc się za nas. Jesteście jak Sara, która wychowuje Izaaka do wiary. Izaak rośnie. Ma trzydzieści siedem lat, kiedy jego ojciec słyszy: idź na górę Moria i weź ze sobą swojego syna Izaaka i tam go złóż w ofierze. On miał wtedy trzydzieści siedem lat, syn Abrahama. Abraham był już bardzo stary. Nieraz sobie tak wyobrażamy, że Abraham ciągnie Izaaka, że go wiąże i kładzie na ołtarzu. Nie dałby rady.
Musiał wychowywać do takiej bardzo pięknej postawy wiary, mimo wszystko swojego syna Izaaka. Jest bardzo piękny szczegół też w tej scenie, kiedy oni idą na górę Moria, kiedy towarzyszą im służący i oni przed już takim ostatecznym etapem drogi mówi Abraham do służących: zostańcie tu i poczekajcie, aż będziemy wracać. Abraham, siostry i bracia, miał taką wiarę w Boga, jednocześnie ta wiara była wiarą, która szła do śmierci. Prowadzi Izaaka, żeby go złożyć w ofierze. Prowadzi go na śmierć. Ale gdzieś w sercu pewnie wiedział, że Pan Bóg ma plan B. Że Pan Bóg ma jakąś wersję wydarzeń, której się nikt nie spodziewa. I dlatego mówi do służących: wrócimy, kiedy my tu będziemy wracać. Znamy tą scenę dobrze. Związany Izaak, nóż w ręce Abrahama i krzyk Boga: zostaw. Czy my jesteśmy do takiej wiary zdolni, siostry i bracia? Można powiedzieć, że to skojarzenie ojca z synem jest bardzo ważne. W dawnych katechizmach, przynajmniej ja się na takich uczyłem, były takie tabelki. W czym był Izaak podobny do Pana Jezusa? Zwróćmy uwagę, ojciec prowadzi syna na śmierć. I my za tydzień i dwa dni będziemy w tej świątyni przeżywać tą samą scenę, kiedy Bóg Ojciec pozwala, żeby Jego Syn też niósł drzewo krzyża na górę, na inną górę, na Golgotę i pozwala temu Synowi umrzeć. To jest ta różnica, siostry i bracia. Ale można powiedzieć, Abraham z Izaakiem tam na górze Moria też przeszli przez śmierć. Co czuło serce Abrahama, kiedy brał nóż, podnosił do góry? Co czuł Izaak, kiedy pewnie już ściskał oczy i pewnie modlił się. I w, w sercach obu było pytanie, o co chodzi?
Znacie to pytanie? O co Ci, Panie Boże, chodzi? O co Ci, Panie Boże, chodzi teraz? O co Ci chodziło w różnych sytuacjach naszego życia, w różnych sytuacjach historii świata, historii naszego narodu, mojej rodziny, kiedy nagle mogłam powiedzieć, mogłem powiedzieć, ale się porobiło. Abraham, siostry i bracia, to patron drogi pełnej nadziei. To jego pójście, kiedy Pan Bóg mówi idź, kiedy w sercu pewnie jest ale dlaczego, ale mi się nie chce, ale po co, ale dlaczego, ale ja chcę, ale ja, ale ja. On wstaje i idzie. Wstaje, wyrusza z Ur Chaldejskiego, wstaje, wyrusza z Izaakiem na górę Moria i w jego życiu ciągła jest detronizacja samego siebie, a stawianie Pana Boga na pierwszym. Kiedy, siostro i bracie, zostałeś ostatnio zdetronizowany w swoim życiu, bo postawiłeś sam siebie na pierwszym miejscu, bo ciągle powtarzasz, ale ja bardzo chcę, ale ja sobie nie wyobrażam, ale jak te święta, ale jak to Triduum. Nie mówimy, że Pan Bóg się zdenerwował, nie. Ale tak sobie pomyślmy, jak tak dzieci wszystkie chcą wejść na jakąś zabawkę. Są takie place zabaw, teraz niestety zamknięte. To mama, tatuś, babcia mówią po kolei. Najpierw niech jedna osoba sobie zjedzie na zjeżdżalni. Nie, my wszyscy naraz, ja. Abraham mógł powiedzieć, ale się porobiło. Ale był posłuszny, siostry i bracia. Skoro Pan Bóg mówi, tak musi być. Bo ty nie jesteś najważniejszy. Najważniejsze jest, no właśnie, co jest najważniejsze? Kiedy Abraham i Izaak schodzą z góry Moria, to Pan Bóg mówi do pewnie bardzo uśmiechniętych, pijanych ze szczęścia, można powiedzieć, dwóch mężczyzn: uwierzyłeś, będę ci błogosławił.
Siostry i bracia, trzeba nieraz wejść w śmierć, aby zmartwychwstać. My chcielibyśmy pójść swoją drogą. Jest droga Pana Jezusa, ale Andrzej chce pójść inną drogą, Zosia chce iść inną drogą, Hieronim chce iść inną drogą, ale wszyscy chcą iść do nieba swoimi drogami. Zmarły ksiądz Piotr Pawlukiewicz, teraz bardzo często cytowało się jego wypowiedź. To nie oni umarli, oni żyją, to my umieramy. Trzeba, trzeba nam, siostry i bracia, dać z siebie, zdetronizować siebie, a postawić Boga. I wtedy nam Pan Bóg będzie błogosławił. Dzisiaj otwiera naszą liturgię słowa przepiękne czytanie z księgi proroka Daniela. Król Nabuchodonozor w swoim pociągu do władzy, w swojej pysze buduje olbrzymiego cielca. Piękna jest scena w jednym z filmów ekranizujących Biblię, kiedy jest plac ludzi, wiele tysięcy. I Abraham, i Nabuchodonozor czeka, aż wszyscy się ukłonią. I trzech stoi. To ci młodzieńcy, o których czytaliśmy w pierwszym czytaniu. Szadrak, Meszak i Abednego. Zobaczcie, jaka straszna kara, piec rozpalony. Dlaczego ogień? Ogień zawsze, siostry i bracia, w Piśmie Świętym był znakiem oczyszczenia. Ogniem, ogień jest znakiem ciepła, ogień jest znakiem światła. I oto król Nabuchodonozor dziwi się, że ci trzej młodzieńcy w piecu ognistym chodzą, mimo tego, że byli związani. Jeszcze próbuje z nimi pertraktować, ale mimo tego, że piec jest rozpalony jeszcze bardziej, to nagle autor Księgi Daniela mówi, król zobaczył czterech.
Było trzech, jest czterech. Dlaczego? Bo anioł Boży uratował tych młodzieńców. Siostry i bracia, tym aniołem Bożym jest Chrystus. To On uratował trzech młodzieńców z pieca ognistego. Dlatego, że siostry i bracia, nigdy zbawienie nie polega na tym, że będziesz miał wszystko jak ulał. Zawsze będzie jakieś ale. Zobaczcie, zostało ich trzech. Wszyscy się ukłonili, trzech stoi. Rozpalają piec. Nie bali się? Do końca zaufali. Zrozumieli, że Bóg zbawia w tym, co żyjesz, w Twoim krzyżu, w Twojej śmierci, w Twoim posłuszeństwie, w Twoim idziesz. Kiedy Bóg Ci powie idź i idziesz. Kiedy Pan Bóg Ci mówi zostań i zostajesz, bo jesteś posłuszny Bogu. Siostry i bracia, w dzisiejszej Ewangelii jest też o wolności. Faryzeusze ciągle nie rozumieli tego, że bycie synem i córką Abrahama to nie tylko zasada pewnego dziedziczenia, przynależności do narodu, ale to postawa serca. W tych dniach, siostry i bracia, doświadczamy prawdy, że nie jest najważniejsze, że jesteśmy ochrzczeni. Nie jest najważniejsze to, że należeli czy należymy do jakichś wspólnot. Tylko najważniejsze jest to, na ile jesteśmy wolni w tych dniach. Na ile się uwiązaliśmy tak, że nam tak ciężko z tych różnych sytuacji zrezygnować. Iluż ludzi pięknie przyjmuje to wszystko, co się dzieje. Siedzą z różańcami w rękach, pozwalają sobie na pomoc, korzystają z tych osiągnięć, które mają. A iluż ludzi mówi ciągle ja, ja sobie nie wyobrażam, jak to, co to będą za święta, co... Nie jesteś pierwszy na tej ziemi, który mógł powiedzieć, ale się porobiło.
Bardzo Was serdecznie zapraszamy, siostry i bracia, jutro, pojutrze na spotkanie z kolejnymi postaciami, którym się porobiło. I do odkrywania tego, że Pan Bóg jest wierny swoim obietnicom. Dobrze zrozumiał to Abraham. Jego potomstwo jest nadal liczne, jak gwiazdy na niebie. To my też jesteśmy jego potomstwem. To Maryja, nasza patronka, jest córką Abrahama. Pierwszą w pielgrzymce wiary. I ona też mogła na wiele chwil swojego życia pomyśleć, ale się porobiło. Miałam wyjść za mąż za Józefa Cieślę, mieć spokojną rodzinę. A tu przychodzi anioł, potem idę do Elżbiety, potem trudne rozmowy z Józefem i tak dalej, i tak dalej, aż po krzyż. Módlmy się, siostry i bracia, w tych dniach o łaskę wiary. Módlmy się o łaskę wiary, która nie jest postawą dziecka, takiego dzieciaka zbuntowanego, który kopie nóżkami, który wymachuje piąstkami i mówi, ale jak to? Módlmy się o łaskę wiary dojrzałej, posłusznej, o łaskę wiary kogoś, kto słucha słowa Boga, który mówi idź, abyśmy poszli, który mówi zostań, abyśmy zostali, który zawsze wie, co robić, aby chwała Boża była jak największa. I o tę wiarę w tej Eucharystii przez wstawiennictwo naszej patronki módlmy się. Amen.